<clears throat> Siema. Ponownie, dobra, stop. Ja jestem ciekawy, czy teraz o, przyszło, wow. Dobra. Lecimy znowu od nowa. Mam nadzieję, że teraz nie będzie tak źle. Będzie trochę lepiej. Dobra, jestem na grze. Zmieniłem internet na mój. Jestem ciekawy, jak będzie teraz. Dobra. Mam nadzieję, że lepiej. Chociaż troszeczkę. Dobra, napiszę tutaj może, że nagrywam. Nagrywam. Dobra, piszemy. Wow! Hejka Vero, witam cię. Tutaj się wypromujemy może coś to da. Włączamy live'a, oglądamy, bardzo gorąco polecam. Dziękuję za kolejną łapkę w górę, już 4 osoby, wow, kochani, przywitajcie się. Przywitajcie, będę się z każdym witać. Kochani, chcecie lajka. Polecam. O kurde, 3 łapki, ale fajnie, dziękuję wam. Mua, buziaczki dla was. Dobra, otwieramy tamto. Dobra. Lecimy na inny czat. Na centrum plaży. Tak? Znaczy, no tutaj w sumie bardziej, dobra. Czekajcie. Uuu, wow, dzień dobry, a hejka, hejka. Właśnie chciałem coś napisać tutaj w ten, u ciebie, co nie? Pod statusem, bo to jest status. Nie? O Jezu, coś mi się zacięło. <laughs> Dobra, stop. Nie no, masakra, no, co to ma być? Halo. Halo, Mr. Planet, halo. Rozumiem, rozumiem. Mhm. Pewnie do twojego pokoju, patrz. Miało być zamierzone. Wow! Dziękuję za kolejną łapkę w górę. Dziękuję, misiaczki. Przypnę wiadomość Vero, żeby każdy ją widział. Nie martwcie się, jak czasami jest lag, to jest tak jakby u mnie, to nie jest u was, na spokojnie. Najprawdopodobniej. Bardzo super mordeczka, polecam, polecam. No. Love. Love.
Dzień dobry. Dzień dobry, Julia, dzień dobry. Dobra, kiedyś miałem zawsze sygnatury czasowe włączone na moich live'ach. I zawsze o której godzinie i gdzie jest live. I to było jakby piękne. Bo zawsze jakby mogłem zlokalizować przyczynę, co nie? Patrzcie. Gdzie jesteś? Na... Jak to się nazywa? Ja jestem. Central Plaza. Central. Bo jestem tutaj, bo jest lepiej. To jest mniej lagów zazwyczaj niż na tamtym. Dobra. Ale w ogóle to jest mniej osób, więc też lagi są o wiele mniejsze. Jest wszystko lepiej. Dzień dobry wszystkim. Jak się w ogóle wam podoba wystrój mojego live'a? Jak oceniacie w ogóle tamto? No bo ogólnie ja nie... To jest koniec praktycznie. To jest już prawie koniec. O, dziękuję ci bardzo, Wero. Dziękuję. Tak zachęcam do zaobserwowania na Instagramie Mrexelo. Już mamy 10 obserwacji. Jakieś losowania będę robić na dużo obserwacji na Insta. Co wy na to? Jeśli tylko na Little Planet 2 też mogę coś zamiast po 2 robić, ale no, najpierw muszę się wzbogacić, bo aktualnie no, mam niby pieniądze, ale co ja mogę z tymi pieniędzmi zrobić? Kupić sobie ubrania, bo to nie ma listy życzeń XD, więc słabo trochę. O kurde, dziękuję za lajka kolejnego. I witam wszystkich na moim live, jest bardzo, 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 bardzo serdecznie. Bardzo, ale to bardzo. I polecam oglądać moje live'y. Wszystkie. Wszystkie jakie są. No jakby, bo YouTube trochę boli, w sensie YouTube trochę nie nadąża za moimi godzinami. <laughs> I to jest w sumie zabawne trochę, no bo jakby on ich nie nalicza, ale on je naliczy. Po prostu teraz ma dość, bo miał 4 dni nagłego skoku pewnie i metodą wziąłem ogon. Dlaczego ludzie się mną inspirują, kochani? Misiaki. Ej, ale zauważyłem, że ludzie robią inspiration po prostu.
Nie mów do mnie Gosia, nie jestem dziewczynką, jestem Marek.
<gasps> O kurde!
Język. 20 złotych.
Jaju!
Hejka, ile na tego konta lol lol lol.
Alusia! Dziękuję! O kurde, dziękuję! Nawet wiesz, jak pomagasz teraz! Dziękuję! O kurde, ale fajnie, Alusia, dzięki! Ale się ucieszyłem. Bardzo dziękuję. Bardzo, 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 bardzo. Buziaszki.
Ale też... Alusia, no bo ja się cieszę. Love you girl, Alusia. Twój czyn będzie pamiętany przez pokolenia. Może bez przesady, ale... Bardzo dziękuję. Ale będę pamiętać na pewno. Bardzo dziękuję. Ale zauważyłem, że ludzie inni nie kopiują. To jest okrzyk szczęścia. Ja lubię. Lubię takie okrzyki. To był taki randomowy, tak się tego nie spodziewałem. Boże, jak się cieszę, nie mogę. Patrzcie na nasz cel. Love jeszcze Bero. Jaki zaszczyt. Co jest? Co się dzieje? Dobra. Lubię. Dobra, już jest live. Aha. Bo już wywaliło znowu. No i niestety. Nie wiem, czy było... Jedz, jedz. Czemu sad jesteś? Nie mogę. <laughs> Nie mogę. Moaletę. Jak się to czyta? Przyjaciółku droga. Nie myślałem, że jestem tak szanowny na telewizji, że zaszczytu, matko. No tak. Oczywiście. To jest era przed Prime, przypominam. Kanału. Dobra. <laughs> Dobra. Byłam przez sekundę, wyszłam znów na sekundę i spadam. Chciałem tylko powiedzieć, że kocham Huberta. Dzięki, Klaudyna. Ale mogłabyś zostawić live'a włączonego. Dziękuję, że tak mówisz, ale wiesz, mogłabyś zostawić live'a jednak. Zostawić live'a, wiesz, w tle, nie? No, na przykład wyciszonego. Totalnie w ogóle wyciszonego i po prostu oglądać w zapętleniu. No, żeby był włączony w zapętleniu, rozumiesz? No. Oj. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Myślę, że Klaudyna powinna się Nie pisz, Klaudia, taki... Klaudia, kurde, jak ja Klaudia. Nie pisz takich słów, Jagoda, bo tu nie ma takich słów.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, Jagoda, nie, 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 nie. Nie, nie pisz takich słów. Nie chcę takich słów teraz. Ja jakby trochę zmieniłem content swój i ja tylko teraz taki jak kiedyś robię i w takim się poruszam. Powiedzmy. Tutaj. Za 5 godzin wracamy do domu dopiero. Dobra, spokoj, ale ja wychodzę z domu i tak będzie mi się bateria rozładowywała. A nie możesz podłączyć? A no tak, bo ty masz telefon. Dobra, to nie wiem, to może w nocy <laughs> albo coś chcesz. Jeśli nam pomoże na pewno ogólnie. Ogólnie nam pomoże to. No. Jeżeli stream będzie, zobaczymy. Zobaczymy, to w sumie zależy od różnych rzeczy, na przykład od lagów. Lub od aury, atmosfery jaka będzie. Bo o pierwszej w nocy mogę przyjść, to znaczy do wtedy już nie będzie raczej live'a, bo to nie jest 12 godzina. Tak. Ogólnie polecam zapoznać się z regulaminem live'a, jest w opisie 12 punkt pięknie napisany, nawet nie pamiętam, jaki to jest 12 punkt mojego własnego regulaminu, ale pewnie domyślam się. <laughs> 12 punkt. Nie wyzywamy, nie przeklinamy, nie jesteśmy wulgarnymi osobami z poziomem -1. <laughs> Okej. Tak, to jest mój ulubiony punkt tego regulaminu. Ale ten regulamin, patrzcie, pisałem to dzisiaj, bo on nie jest trwały już. On niedługo zniknie. On będzie dzisiaj. Pa Klaudyna. Pa Julia, pa Klaudyna, pa wszyscy. Nie no, żartuję. Ja nigdzie nie znikam, ja nigdzie nie idę. Tak ja tu cały czas jestem obecny. Dobra. Może dokończmy dress upa. Słuchajcie, bo jeszcze to zostało nam. Ja tego nie zrobiłem. Już w sumie w końcu, do końca. Jest trochę zrobione, ale nie do końca. Tak. O. Tu L dodałem znajomych. Ja też lecę, nie ma ładowarki, mam 20%. Dobra, trzymaj się. Hej Hubert, hejka Elza. Nagrywam. To... O nie. Lag, no kurde. Nie lag. Ale jaki lag? Przecież ja nie mam laga. Halo? Trzeba być grzecznym. Git nie ma laga. <laughs> Ej, mi nie pokazało żadnego laga. Naprawdę, nawet mi nie wywaliło.
Ojej, nie to. Znowu złą emotkę napisałem. Przez chwilę był serio. Ojejku. Po prostu mój laptop wygrał z lagiem. Hejka, hejka Lille. <laughs> Witamy bardzo po prostu warm and hot. Po prostu gorąco, gorąco. Witamy gorąco. Dobra, stop. Lili się czyta. To przeczytaj Lili. Ja czytam Lilię. Albo Lille. Albo Lilię. Hejka Lilie. Co tam u ciebie, Lilie? Mam już nowe słowo. Dziękuję. Wszystko widzę fioletowe. Dobrze, dobrze. Miło, miło. To myślę, że ten nick specjalny dla mnie jest po prostu, tak. Ta jeszcze pomysł z kwiatami. A czemu nie, Julia? A co zabronisz mi? Ja mogę cię zaraz przekształcić, jak ty chcesz. Możesz mówić jak chcesz. O, właśnie, widzisz? Widzisz, Julia? A ty lepiej się tak, wiesz, nie zachowuj, bo ja ci zaraz wymyślę niczek, jak ty chcesz i będziesz po prostu nazwana wyjątkowo, z dedykacją, jak niektórzy. Tak, jak niektórzy na... Ta na pewno. Fejurson będziesz się nazywać zaraz. I tyle będzie XD. Z ciebie. Kurde. Taka się zdaniesz nazwę. Dobra. Fejurson. Tak będziesz się nazywać zaraz. Taka. <laughs> Tak! Takie nazwy tylko dla niektórych osób. Z dedykacją małą. Mła. Błagam nie. Tak, tak, to. Hubert, fajne leginsy. To nie są leginsy, to są rajstopy kulnika w historię Boga. <laughs> To są rajstopy kulnika w historię Boga. <laughs> No i aż mi się nie mogę teraz kliknąć, bo mi się zacięło. To są rajstopy kulnika w historię Boga. Wojna rajtuzowa. Nie. Tak, ale dis na rury. Mam wysłać ci jedne. <laughs> Nie, nie, dzięki. A, szkoda. Julicon mi się rządzi tutaj. Julicon mówi, że ja nie mogę czytać jak chcę, a ja mogę czytać jak chcę. Ja mogę, bo jestem niezależnym Hubert. Tak.
Nie no, Julka, jesteś dobra morda! Pamiętaj, lubię cię tak naprawdę. Pamiętaj. Ja lubię wszystkich. Do pewnego momentu. Dobra, spoko. Dzięki, spoko! Dobra. Ty też, dzięki. Dzięki, dzięki. O, 10, o, 10 osób, o. Dobra, spoko. O, 10 osób. Witam was bardzo serdecznie i bardzo gorąco wszystkich. Zero fame dostaję, o nie, to wszyscy mają. Okej. No i tak robimy teraz. <laughs> O, ojejku. Czemu tu im nie dajesz po 5? Bo one mają limit. One mają limit, dlatego daję im po 1. I poza tym czytaj wiadomości tutaj. Ty nie czytasz wiadomości, później mnie się pytasz, a może one <laughs> chcą tak? Ja nie mogę. Bo wtedy jak jest limit na dress upie i daję po prostu komuś po jeden, no to wiecie, no to wtedy jakby jeżeli jestem ostatni na przykład i ktoś dostaje po jeden, no to ja już nie jestem ostatni na przykład, tylko dostaję więcej fame'u, co nie? Miałem 65 poziom w ogóle teraz, więc bardzo fajny level, wreszcie jakiś fajny, a nie jakiś 64 masakra. I ciekawe, kiedy się skończy ten dress up, bo no 25 tysięcy fame już mam. No fajnie, ale wiadomo. 7 osób, witam was. Szkoda, że mnie w ogóle live'a wywaliło. To masakra była. Że mnie tak wywaliło nagle, bez żadnego powiadomienia, bez żadnej informacji. Po prostu perfidnie mnie wywaliło. Tak nagle. Ja tutaj w ogóle mam godziny włączone na telefonie i na telefonie. I tutaj z tableta przecież jeszcze.
Ale po co tak, słuchajcie, wbijać ten level? Bo to nie jest, bo jeszcze coś złego stanie, tak? Musisz uważać, a nie, wiesz, się narażać czy coś. <laughs> Mamy, nie mogę z wszystkiego, co się dzieje na moim kanale obecnie. To jest mi tak ojejku. Gadaj głośniej, przepraszam, już będę mówić do was głośniej. Specjalnie dla ciebie, Julia. Nie mogę z tych ludzi z Movie Star Planet. Dzięki, nie ma za co, Julia. Ja z dedykacją. Tak? To zrobiłem. Bo jestem niedosłysząca. Nie, spokojnie. Więc dlaczego jesz, skoro masz uczulenie? Julia ma bardzo podejrzane aktywności po prostu. Bo kupiłem już za 70 zł tą klatę. Rozumiecie to? 70 zł. Ja to kupiłem w grudniu, nie? To wam rał, nie? Nie mogę. Szukam klata hot. Dzięki. Nie mam ukryte rzeczy pod ubraniem na Movie Star Planet 2. To nie powód tak w ogóle, dlaczego masz w lodówce? To właśnie, w ogóle czekajcie, będę jeść pizzę i będę robić live'a, dobra? Bo chcę kończyć, a wiecie, godziny muszą się robić, tak? To jakby musi tutaj kręcić się biznes przecież, tak? Wiadomo. O kurde, papryczki do bo o, masakra. Nie. Kurde. Masakra. Papryczka ostra, słuchajcie, nie mam uczulenie. Znaczy nie mam, ale mam teraz.
Smacznego mi życzcie lepiej, a nie. No, jem! Jem, kochani. Masakra.